Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie trochę o śnie. Każdy wie, że ten sen jest niezbędny, że jest ważny, ale wiele osób jednak nie traktuje tego zbyt poważnie i nie wie, jak bardzo ważny jest ten sen. I właśnie w dzisiejszym filmie o tym sobie porozmawiamy. I głównie skupimy się tutaj na badaniu, które było opublikowane w maju 2020 roku, także to jest świeże badanie, dosłownie dopiero co zostało wypuszczone i to badanie miało na celu sprawdzić, czy optymalizacja tego snu, czyli nie sama nawet długość, może wpłynąć na zarówno rozmiar masy mięśniowej, czy na utratę tkanki tłuszczowej. I do tego badania wzięli 30 uczestników, było to 30 mężczyzn w wieku mniej więcej 30-40 lat, więc dosyć młodych mężczyzn. Były to osoby niećwiczące i osoby, które nie miały żadnych problemów ze snem przez 2 tygodnie od tego badania, czyli chodzi o osoby, które normalnie się wysypiały, nie miały, nie wiem, właśnie jakiejś deprywacji snu, nie miały problemu z zaśnięciem i tak dalej. Po prostu zwykłe, można powiedzieć, osoby i właśnie chcieli sprawdzić, jak wpłynie optymalizacja tego snu w kontekście treningu, bo właśnie dlatego też wzięli osoby nietrenujące, żeby zobaczyć, jak zareagują na trening. I wyglądało to w ten sposób, że w tych dwóch grupach podzielili właśnie mężczyzn na grupę, w której dali im tylko plan treningowy i ten plan treningowy to było FBW 2 razy w tygodniu, w którym wykonywali serię mniej więcej do około 10 powtórzeń, mniej więcej do załamania ruchu i przez pierwsze 5 tygodni były to kontrolowane treningi, czyli sprawdzali naukowcy, czy rzeczywiście ci ludzie trenują, a nie tylko jakby mają karteczkę i dopiero jakby kolejne 5 tygodni mieli self-reported, czyli sami jakby zgłaszali zrobienie treningu, z tym, że właśnie w jednej grupie nic nie mówili a propos snu, a w drugiej grupie podali im zalecenia norweskiego instytutu, który zajmuje się właśnie snem i problemami ze snem. I właśnie tutaj podam te 9 punktów, które jednocześnie będą właśnie tymi 9 krokami, które mogą nam pomóc z wieloma rzeczami, o których później powiem. I wymieniając te punkty, po części niektóre z nich omówię i trochę więcej o nich powiem teraz, żeby nie robić tego później. Więc pierwszy punkt to to, żeby pomieszczenie, w którym śpimy, było wyciszone, wyciemnione i najlepiej wychłodzone. I chodzi po prostu o to, że jakiekolwiek światło czy jakikolwiek hałas może wpływać na to, czy szybko zaśniemy, czy będziemy mieć problemy, czy nas coś wybudzi, ale też właśnie na samą jakość tego snu. Jeżeli oczywiście ktoś mieszka w dużym mieście, ma światła, nie wiem, latarni przed oknem, cokolwiek, no to ja polecam serdecznie zakładać opaski na oczy do snu i tak samo zatyczki do uszu. I to pozwoli nam po pierwsze właśnie, żeby było cicho, a po drugie, żeby było ciemno. Jeżeli chodzi o wychłodzenie pomieszczenia, no to warto, żeby ono miało około 18-19 stopni. Wiadomo, że zimą jest to dosyć łatwe do zrobienia, bo wystarczy po prostu przewietrzyć ten pokój. Latem niestety bez klimatyzatora raczej nie damy sobie z tym rady, ale no, możemy robić tylko tyle, ile możemy, więc właśnie to Wam mówię. Drugi punkt to chodzenie i wstawanie, chodzenie spać i wstawanie o tych samych godzinach przez cały tydzień, bez względu na to, czy to jest weekend, czy nie. I to również tak samo jak chociażby z jedzeniem ma wpływ na to, kiedy będziemy śpiący, a kiedy będziemy rozbudzeni. I po prostu ten zegar biologiczny nam się ustabilizuje. Dlatego jeżeli ktoś ma jakiś plan tygodnia, no to powinien za wszelką cenę starać się właśnie to usystematyzować. Wiadomo, że zdarzą się takie okazje typu, nie wiem, będzie jakaś impreza, będziemy długo na tej imprezie, więc wtedy mamy dwie opcje tak naprawdę. Albo zerwać noc wstając wcześniej, czego raczej nie polecam, albo po prostu później się obudzić, ale następnego dnia już to znowu kontrolować. Więc tutaj należałoby wziąć pod uwagę cały tydzień i ustalić, jak najlepiej będzie nam pasowało, żeby chodzić spać i wstawać, żeby też oczywiście mieć optymalną ilość snu, ale właśnie żeby tego pilnować, żeby nie było tak, że na przykład w weekendy odsypiamy, albo właśnie w weekendy na przykład zarywamy noce i idziemy później spać, bo nam to może rozregulować cały tydzień. Kolejny trzeci punkt, który dostaję, to, że ma to być 8 godzin snu, czyli chodzi tutaj oczywiście o długość tego snu. Tak jak powiedziałem, obydwie grupy nie miały problemu z tym snem, więc tu nie możemy mówić o tym, że na przykład w drugiej grupie, nie wiem, ludzie spali po 4 czy 5 godzin, tylko raczej spali od 6 w górę. Więc tutaj z tego instytutu było, że 8 godzin jest to właśnie taka w miarę optymalna ilość snu dla większości osób. Kolejny czwarty punkt to są rzeczy, które powinniśmy albo których nie powinniśmy robić na 2 godziny przed snem. Więc na 2 godziny przed snem powinniśmy po pierwsze przygasić wszystkie światła, jakie mamy, czyli przykładowo nie palić wszystkich żarówek, jakie mamy w mieszkaniu, tylko zapalić jakąś jedną w kącie, żeby jakieś tam światło nam dawało. Kolejna, żeby ograniczyć albo najlepiej nie korzystać ze źródeł, które właśnie emitują obraz typu telewizja, komputer, telefon, a jeżeli już to robimy, to po pierwsze właśnie przygasić to światło, żeby było jak najmniejsze, a po drugie, jeżeli możemy, to zainstalować bloker światła niebieskiego albo zakładać specjalne takie okulary, które blokują właśnie to niebieskie światło, dlatego że to niebieskie światło wpływa na wytwarzanie melatoniny, a melatonina to jest hormon, który pomaga nam zasnąć i to jest powiedzmy taki hormon snu, więc jeżeli będziemy to niebieskie światło dostarczali, mniej tego hormonu wytworzymy, przez to też gorzej będziemy spać i też ciężej nam będzie zasnąć. Kolejna rzecz, którą powinniśmy które powinniśmy nie robić przed snem, to nie powinniśmy zarówno trenować, dlatego że trening będzie nas rozbudzał, podnosi nam poziom kortyzolu, podnosi nam poziom adrenaliny. Przez to też osoby, które trenują późnym wieczorem, mogą mieć właśnie problemy z tym snem. Następna sprawa to, że powinniśmy się wychillować, zrelaksować i unikać wszelkich konfliktów, nie wiem, poważnych rozmów z bliskimi. I ja nawet przed tym badaniem zawsze właśnie mówiłem, że ja jak już jestem przed snem, to nie rozmawiam na poważne tematy. Właśnie ze względu na to, że potem człowiek myśli, ma problem ze spaniem, nie może zasnąć, też właśnie rozbudza się, rośnie poziom kortyzolu, więc powinniśmy właśnie się zrelaksować jak najbardziej. Następna sprawa to nie powinniśmy za dużo jeść ani pić, czyli nie powinniśmy ani się najadać, przejadać, nie powinniśmy iść spać po prostu przejedzeni, albo nie powinniśmy dużo pić, żeby właśnie nie wstawać w nocy na siusiu. I też powinniśmy unikać jak najbardziej jakichkolwiek napoi zero, tak naprawdę chodzi tutaj zazwyczaj o te, które mają jakąś tam zawartość kofeiny, czyli jakaś tam Pepsi i tak dalej. No i oczywiście kawy i herbaty również odpadają, więc najlepiej byłoby po prostu pić samą wodę na te 2 godziny przed snem i to w takich umiarkowanych ilościach, tylko żeby ugasić pragnienie. Kolejny punkt, który właśnie kazali im wykonywać, który może nam pomóc, jest to od razu po obudzeniu wystawienie się na jak największą ilość światła. Czyli tutaj tak naprawdę najlepszą opcją będzie wyjście na spacer. Chodzi po prostu o to, że to światło raz, że nas rozbudzi po prostu, bo wiecie jak jest, jak po nocy odwrócimy żaluzję i nagle nam światło daje po oczach i że to właśnie też nas rozbudza, ale też chodzi o to, że to światło wpływa potem na wytwarzanie melatoniny w nocy, bo jakby organizm wtedy wie, że okej, już jest dzień, więc już zacznie ją powoli sobie wytwarzać od rana, więc tak naprawdę najlepszą opcją jest wyjście właśnie na dwór, chociażby nawet na te 5-10 minut, żeby pobyć w tym słońcu, oczywiście jak jest, no ale nawet jak go nie ma, to i tak, i tak na dworze będzie jaśniej prawdopodobnie niż w mieszkaniu. Kolejny punkt to, że ostatnia kawa albo nie wiem, jakikolwiek energetyk, pre-workout, cokolwiek, co zawiera duże ilości kofeiny, powinno być spożyte najpóźniej na 6 do 8 godzin przed snem, dlatego że czas półtrwania kofeiny wynosi około 4-6 godzin, w zależności oczywiście od organizmu, ale chodzi po prostu o to, żeby tej kofeiny się pozbyć w miarę z tego organizmu, zanim pójdziemy spać. I tu już odpowiadam na pytanie, że osoby, które na przykład potrafią wypić kawę i spać, to nie ma znaczenia. To, że potraficie zasnąć po kawie i że was nie rozbudza, nie znaczy, że nie będzie miało wpływu na jakość tego snu. Więc tak naprawdę każdy powinien ograniczyć tę kofeinę na właśnie te 6-8 godzin przed snem. Powiedzmy, że osoby palące mogą ograniczyć na 4-6, dlatego że nikotyna wpływa na to, że ta kofeina się szybciej metabolizuje, ale to już jest taka ciekawostka.
Kolejny punkt to postarać się budzić bez budzika. Jest to trudne na pewno, zwłaszcza dla tych, którzy, nie wiem, wstają do pracy, do szkoły i którzy jakby nie mogą sobie za bardzo pozwolić na spóźnienia, ale chodzi po prostu o to, że w momencie, gdy budzi nas budzik, to nie wiadomo za bardzo, w której fazie snu nas obudzi. Jeżeli nas obudzi w fazie snu głębokiego, no to będziemy bardzo tacy właśnie ospali, będziemy tacy zombie i nawet sobie przypomnijcie, jak się czujecie, gdy się obudzicie naturalnie, tak sami z siebie, a jak się obudzicie, gdy obudzi was budzik. Jeżeli nie trafimy z tym budzikiem akurat w dobrą fazę, no to może być problem. Ale to już jakby taka moja jest rada, że zazwyczaj fazy cyklu trwają co około 1,5 godziny. Oczywiście to też jest bardzo zależne, więc powinniśmy ustalić tak budzik, żeby spać albo 6 godzin, albo 7,5, albo 9. Bo zazwyczaj jak ustawimy właśnie budzik na 7 godzin albo na 8, no to możemy nie trafić z tą fazą, ale mówię, to tutaj jest bardzo to zależne i najlepiej byłoby po prostu chodzić tak spać i się tak nauczyć spać, żeby naturalnie wstawać o danej godzinie. Kolejny ósmy punkt to nie używać żadnych urządzeń, które emitują światło, jak już jesteśmy w łóżku. I w tym chodzi na przykład o elektryczne budziki, więc dużo lepsze będą takie mechaniczne, które nie wytwarzają żadnego światła. Jeżeli mamy budzik w telefonie, tak jak większość z nas, no to ja polecam go odwrócić do góry nogami, żeby on był jednak tym ekranem do dołu, żeby w żaden sposób to nas nie rozbudzało, żebyśmy nagle nie dostali powiadomienia, cokolwiek, odpalić sobie tryb samolotowy i żeby w ogóle już nie mieć żadnego urządzenia, które emituje światło w sypialni. I kolejny dziewiąty punkt to techniki relaksacyjne, które pomogą nam zasnąć. I tutaj na przykład technikę, którą ja używałem, którą mogę polecić, jest to skupienie się na oddychaniu, czyli jeżeli nie możemy zasnąć, to nie myślmy o tym, że, bo to jest najgorsze, że wy znacie to uczucie, że zaczynamy odliczać, że jak zasnę teraz, to będę miał przed sobą przed 6 godzin 37 minut snu i potem nagle okazuje się po 10 minutach, że dalej nie śpicie, te 10 minut ucieka, wy się coraz bardziej stresujecie, że macie mniej snu, więc to nie ma sensu. Także lepiej skupić się na oddechu i dosłownie liczyć sobie sekundy oddychania. I tu będzie tak, że będziemy około 3 sekund nabierać powietrze, najlepiej zarówno przez usta i przez nos, żeby jak najwięcej go nabrać. Następnie wstrzymujemy oddech na około 3-4 sekundy i potem przez 3-4 wypuszczamy. Chodzi o to, żeby łapanie powietrza i trzymanie go było dłuższe niż jego wypuszczanie. I właśnie taki długi oddech pozwoli po pierwsze lepiej się dotlenić, a po drugie zmniejszyć nam tętno, tak po prostu zrelaksować, no i właśnie nie będziemy myśleć o niczym innym, bo będziemy musieli się skupić na tym oddechu i na odliczaniu, aż w końcu zaśniemy. Naprawdę to działa, że po prostu wam się, a tak to będzie nudne wręcz, to jest tak właśnie jak to liczenie owiec, że to będzie już tak nudne, że po prostu zaśniemy. No i okej, co odnaleziono w trakcie tych badań po 10 tygodniach? Po pierwsze, jeżeli chodzi o takie Subiektywne, i właśnie to jest problem tego badania, jak chodzi o takie subiektywne oceny osób, które brały w tym badaniu, to nie było większej różnicy. Oceniali jakby zarówno przed i po badaniu, że jakby podobne mieli odczucia, więc jak widzicie, to może być bardzo nieobiektywne. W sensie może być tak, że zrobicie to wszystko i nie odczujecie od razu różnicy, ale może mieć to wpływ, bo jak pokazuje z kolei wynik zbudowania masy mięśniowej i spalania tłuszczu, no to już miało to wpływ. I tu różnica właśnie była znacząca, dlatego że grupa, która zarówno kontrolowała sen, jak i treningi, zbudowała 30% masy mięśniowej więcej, czyli prawie około pół kilo mięśni przez 10 tygodni więcej, spalili prawie dwa razy, czy tam ponad dwa razy więcej tłuszczu w trakcie tych 10 tygodni i jak chodzi o poziom tkanki tłuszczowej, procent tkanki tłuszczowej to również był dwukrotnie większy. Niestety właśnie w tym badaniu problem był taki, że po pierwsze był duży drop-out, czyli dużo osób odpadło w trakcie tego badania, bo wzięło udział 30, a zakończyło 22. Więc to już budzi pewne takie refleksje, no bo to jednak tylko 22 osoby, tylko mężczyźni, tylko w danym wieku, nie trenujący, więc grupa była dosyć mała, dosyć wąska, więc ciężko powiedzieć tak naprawdę, jak to by było, gdyby było więcej osób, ale właśnie tu się pojawia ale, że nie oceniamy wyników po jednym badaniu, bo właśnie wiele osób mówi, że badania są głupie albo nie mają sensu, że nie oddają jakby tego, co się dzieje w życiu. Tak, jakby jedno badanie, tak, zdecydowanie, jedno badanie o niczym zazwyczaj nie świadczy, dlatego robi się tych badań mnóstwo, robi się ich jak najwięcej, żeby potem mieć metaanalizę na przykład 100 badań. Jeżeli 100 badań potwierdza daną tezę, to prawdopodobnie jest ona prawdziwa i nie ma się co z tym kłócić. I właśnie tak jest z tym snem, że tutaj mamy inne badania, które potwierdzają te wyniki, że to mogło mieć miejsce. Więc po pierwsze mamy badanie z 2010 roku, w którym były właśnie dwie grupy, jedna spała 8,5 godziny, druga 5,5 godziny. Jak się okazało, ta grupa, która spała mniej, spaliła o dwa razy mniej tłuszczu w trakcie tego badania i stracili prawie dwa razy więcej mięśni. Więc jak pokazało tamto badanie, jeżeli mamy deprywację snu, czyli śpimy za mało, to zarówno będziemy mniej spalać tkanki tłuszczowej i więcej spalać tkanki mięśniowej, czego nie chcemy, więc będzie efekt zarówno kataboliczny dla mięśni, jak i będzie nam to utrudniało utratę tłuszczu. Kolejne badanie pokazuje nam, że sen, a raczej jego deprawacja, jego brak może wpłynąć po pierwsze na kontrolę glikemii, a po drugie na wzrost greliny i spadek leptyny, czyli hormony, które odpowiadają za głód, będą rosły, hormony, które odpowiadają za to, że czujemy się najedzeni, będą spadały, właśnie będzie spadek kontroli glikemii, będziemy mieć ten poziomy cukru bardziej drastyczne po posiłku, czyli możemy właśnie być senni na przykład bardziej po posiłku, albo będziemy czuli właśnie taki spadek energii, przez co będziemy mieć ochotę na cukier i to również właśnie udowodniono w badaniach. Następne trzy rzeczy, które udowodnili w badaniach, to że za mała ilość snu albo brak tego snu może po pierwsze zmniejszyć syntezę białek mięśniowych, po drugie może zmniejszyć naszą odporność, może zwiększyć właśnie szanse na kontuzję. Kolejna sprawa to, że jak chodzi o mięśnie, może zmniejszyć ich wytrzymałość, bo o ile pokazali w badaniach, że wpływ na one rep max, czyli na siłę maksymalną, nie jest zbytni i jakby osoby, które nie miały tego snu, również były silne, to wytrzymałość już mocno spadła. I kolejna sprawa to, że brak tego snu będzie wpływał na to, że łatwiej nam będzie podejmować takie głupie decyzje. I to chodzi o wszystkie decyzje, łącznie z tymi dietetycznymi. Czyli przykładowo, jeżeli nie będziemy wyspani, jeżeli właśnie będziemy za mało spać, to jest większa szansa na to, że wieczorem zamówienie pizzy do oglądania Netflixa będzie dobrym pomysłem. I taki ostatni już punkt, który jest bardzo prosty, to to, że jeżeli jesteśmy na redukcji i więcej śpimy, to mamy mniej czasu na jedzenie. Po prostu. Jeżeli porównamy na przykład 5 godzin snu, a 9 godzin snu, no to w tym drugim wypadku mamy 4 godziny krótszy dzień, co oczywiście jednocześnie może spowodować to, że mamy mniej czasu, że tak powiem, żeby żyć, że jakby niektórzy właśnie mówią, że wyśpią się po śmierci, co jest swoją drogą głupie, dlatego że osoby, które za mało śpią, są mniej produktywne, więc koniec końców tego czasu nie wykorzystują tak jak te osoby, które się wysypiają. Ale nieważne. Chodzi po prostu o to, że jeżeli ktoś jest na redukcji, dłużej będzie spał, to będzie miał mniej czasu na jedzenie, bo mu ucieknie powiedzmy te 3-4 godziny, w którym by zmieścił jeden posiłek. Więc łatwiej jest wytrzymać 14 godzin niż 18 godzin. Więc to jest jakby takie no dosyć proste, ale no tak jest. Także można powiedzieć, że optymalny czas snu dla wszystkich to jest od około 7 do 9 godzin. Jak pokazują badania, lepiej spać więcej niż mniej, w sensie lepiej bardziej postawić na to, żeby spać więcej niż uważać, żeby spać mniej, czyli te 10 godzin wypadnie lepiej niż 6 zazwyczaj. I tu od razu odpowiadam, bo wiele osób będzie pisało, że oni nie mają czasu, że oni mają, nie wiem, dziecko małe, pracę, cokolwiek.
Słuchajcie, to nie chodzi o to, żeby spać albo 9 godzin, albo 5, tylko chodzi o to, żeby jak najwięcej z tego wyciągnąć. Czyli jeżeli możemy spać te pół godziny dłużej, to śpijmy te pół godziny dłużej. Jeżeli oglądamy przed serial przed snem, to nie oglądajmy go, obejrzmy go w ciągu dnia, żeby mieć po prostu więcej snu. I tak samo, jeżeli nie możemy postawić na długość tego snu, to postawmy na jakość tego snu. Czyli jeżeli ktoś ma te tylko na przykład 5 czy 6 godzin, bo ma różne obowiązki, czy na przykład pracę zmianową, cokolwiek, to żeby również właśnie przykładowo, jeżeli ma pracę na nocki, ma różne zmiany, no to że jak wraca z tej nocki, no to żeby spał na przykład w opasce na oczy i w zatyczkach do uszu, żeby było jak najciszej i jak najciemniej. I chodzi właśnie o takie rzeczy, żeby jak najwięcej z tych punktów spełnić w skali powiedzmy od 1 do 10, bo im więcej z siebie damy, tym więcej z tego wyciągniemy. Więc tu nie chodzi o to, żeby się rozliczać, co kto może, tylko żeby zrobić tyle, ile możemy po prostu. Pamiętajcie, że sen jest to coś, co jest za darmo i codziennie śpimy, każdy śpi i nie musimy mieć super suplementów, bo właśnie często osoby pytają, nie wiem, jakie suplementy na lepszą regenerację albo jakie suplementy na sen, gdzie te same osoby, nie wiem, właśnie oglądają serial dosłownie na laptopie w łóżku, przy na maksa rozjaśnionym ekranie, albo siedzą w telefonie i przeglądają, nie wiem, Instagrama. To te osoby same sobie strzelają w kolano i zamiast to wydawać na, nie wiem, 100-200 zł na suplementy, wystarczyłaby taka mała zmiana, która da o wiele więcej niż jakikolwiek suplement. Dlatego warto jest zwrócić uwagę na ten sen, bo jest to coś, na co wiele osób po prostu nie zwraca uwagi. Powiedziałbym, że większość osób olewa ten temat i totalnie nie zdaje sobie sprawy z tego, jaki to może mieć wpływ zarówno na zdrowie, jak i na kształtowanie sylwetki, bo jak chodzi o zdrowie, to również osoby, które za mało śpią, są narażone praktycznie na większość chorób dużo bardziej niż osoby, które się wysypiają. Także wyślijcie ten materiał komuś, kto właśnie zarywa nocki, kto ma problemy z tym snem, może go to przekona, żeby to zmienić. Dajcie znać w komentarzach, jak podobał Wam się ten film i co chcecie obejrzeć następnego. Zostawcie łapkę w górę, odsyłam do innych filmów na tym kanale. Życzę Wam miłego dnia albo miłego wieczoru, albo po prostu kolorowych snów, jeżeli oglądacie to przed snem. To by było tyle na dzisiaj. Pozdro.